Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem aseczeQ i napiszcie w komentarzu, kto pamięta przywitanie siemaneczko ziomeczki, bo to jest od bardzo, bardzo, kiedyś bardzo, bardzo dawno temu to mówiłem, ale teraz chciałem sobie wrócić. Dobra, nieważne. Tak, witajcie, ja jestem aseczeQ i zapraszam każdego do subskrybowania kanału, bo niecałe 200 subów nam brakuje do 3000, jak do końca miesiąca marca uda nam się to wbić, to będzie super, więc każdy zostawia subskrypcję, łapkę w górę, udostępnia znajomym, a my teraz sobie spróbujemy pobić rekord fragów na defuzie. Plaży nam dobrało, więc całkiem spoko. I lecimy. Myślałem, żeby w nowym sezonie, jak wyjdzie, spróbować powbijać jakąś fajną rangę, typu mistrz, masterek albo jakiś diamencik chociaż. Więc myślę, że to jest dobry pomysł na następny sezon. A w tym sezonie, który dobiega już końca, jak nie widzieliście openingu, to zapraszam i zapraszam do oglądania też innych filmów na moim kanale po prostu. Bo naprawdę teraz fajnie, coraz więcej was jest i się z tego powodu cieszę i mam motywację do nagrywania kolejnych filmów. Zapraszam wszystkich jeszcze raz na Discorda, za niedługo się pojawi aseczeQ Mówi. A żeby wziąć w aseczeQ Mówi udział albo w Hide and Seeku, wystarczy subskrybować kanał i być na Discordzie, więc jak najbardziej polecam. A my lecimy sobie z pierwszą rundą. Tak, więc trochę dzisiaj będzie później film, ale miałem małe problemy z nagrywaniem, więc będzie trochę spóźniony filmik, ale najważniejsze, że będzie, prawda, prawda. Dobra. Kiedy on się tu pojawił? Czemu on ma <laughs> mistrza? W sensie specjal opsa chłop ma. No i ma... Nie wierzę, przecież on jest lepszy od... A ja nie mam miejsca w znajomych, no smutek. No nieźle, chłop ma 139 tysięcy zabójstw. Więc jak się nie ma się co robić, to się właśnie gra w Critical Opsa. Teraz więc... No. Tak to wygląda. A my wbiliśmy już 10 tysięcy, nawet mamy 10 640 na normalnym trybie, więc myślę, że całkiem spoko. Akademii trochę spadło, ale to myślę, że nie ma jakiejś super dużej różnicy.
Coalition wins.
Ciekawe, ile mu HP zostało. 4 fragi chłop zrobił. Dobra, nieważne. Weźmiemy sobie TRG, bo lubię z TRG strzelać głowy.
Super, że dużo widzę. Ej, no bym zabił go z kosy, gdyby nie... Nie z kosy, tylko... Skąd ten typek mnie zabił? Przecież on był schowany. Dobra, nie wiem, ale no... Na rankedach mi się trafiają smurfy. Na normalnym rozbrajaniu mi się trafiają special opsy. O co chodzi z tym critical opsem? Nie wierzę, nie wierzę po prostu. Mam mastera w teamie, który ma 0-2-0. Co jest? Co to jest za master niby? Widzowie, ja nie chcę tak. Czemu to się tak dzieje? Ale przynajmniej mamy pierwszą rundę wygraną, bo splantowali bombę. Spokojnie, aseczeQ to tylko gra, potem pójdziesz sobie pokopać klocki w Minecrafcie, będzie dobrze. Ej, no właśnie, zapraszam też do oglądania Minecrafta, bo całkiem fajne serie są. I nawet jak nie lubicie, to polubicie, więc zapraszam. Tak, trzeba watch time na innych seriach też robić. U. No super, chłop sobie skacze, a ja miałem najda i nie mogłem nic zrobić. W sensie trochę się przeładowywało AWP. Dobra, raszuję ich z P90. Nie ktoś inny. Jejku, jeszcze widzowie w każdej gierce, jakby kurde, był jakiś popularny i dostaję głowę, bo gadam, zamiast się skupić na gierce. Dlaczego? Wow, chłop co zraszował. I daje głowy. No nareszcie nasz mistrzu się odpalił. Super, cieszę się. Albo jednak nie. Ale o Angon ma cheaty lepsze niż nasz mistrzu, więc wygrał to starcie. Super Nate bardziej na mnie niż na kogoś innego.
Super. Nie no, grać z takimi ludźmi to naprawdę. Ja gram to for fun, a nie żeby tryhardować.
Bomb has been planted.
Zacznę tryhardować w następnym sezonie, ale. Dobra, to nie ma najmniejszego sensu. Chłopcu na kucaka przez całą mapę idzie. Opsik. Nie. Francja. Albo Włochy. Bo Włochy, nie wiem.
Bomb has been defused.
I tak USA. Nie wiem, <laughs> no, co mam robić ze swoim życiem Critical Opsowym. Dobra, widzowie. Wrzucę to wam, żeby był jakiś film wreszcie od kilku dni. W sensie od kilku dni, żeby dzisiaj był film. No nie, już ten pajac za flash. Ej, odwróci. Te flesze w Critical Opsie źle działają. Dobra, dostał dwa hity. A nie, oczywiście, bo jeszcze plecy, no tak, bo opsik sobie zraszuje i kurde wleci na plecy. Dobrze. Trudno. Macie filmik, cieszcie się, zostawcie milion łapek w górę, to może zacznę grać jak człowiek tego Critical Opsa i może jak zostawicie tu 200 łapek w górę, to nareszcie będzie mi dobierało lepszy team. I przeciwnicy będą gorsi, więc zostawiajcie łapki w górę.
Coalition wins.
Jejku, co to było? No. Co to było? Ale ładną mu głowę sprzedałem w poprzedniej rundzie. A i może to jeszcze wygramy. Easy chłop nagrywał. Nie. Ojejku. Easy. Czemu nagrywał? Powiedziałem, napisał. Dam ci suba tak jak się. Nie wiem. Dobra, na kucaku all game.
Bomb has been planted.
Dobra, gdzie tą bombę zaplantowali? Nie chce mi się, kurde, kucać ciągle.
Ach, ten powietrze i strzelanie w powietrzu. Non-stop byłem w powietrzu, bo naprawdę na tym czymś, na czym stałem, to nie ma ten... Spadłem od razu, dlatego na tym w ogóle prawie nie stałem. Nie ma to jak i tak jestem najlepszy z mojej drużyny. O Boże. Miejsca pisać nie umiem. O, naprawdę, oczywiście, bo nie da się po kolei ich zabijać, tylko wszyscy muszą być naraz. Ech. Dobra. Kończę ich już i ja chcę skończyć ten odcinek, bo chyba znowu będzie przerwa od Critical Opsa, bo ja nie dam rady chyba tak dłużej grać w tą giereczkę. Nie wiem, chyba że mnie jakoś super zmotywujecie. I jeszcze raz, fajnie by było, gdybyście do końca marca dobili 3 koła subów, to byśmy nagrali coś fajnego. Może nie w Critical Opsie, ale w realu. Jakiś poradnik do trików czy coś, na motylku oczywiście. Albo jakiś road po studiu czy coś. Ale teraz to wielkie dzięki za oglądanie. Oglądajcie inne moje filmy, subskrybujcie kanał, udostępniajcie znajomym. I to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.